Hej, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym już odcinku z Darkest Dungeon. Słuchajcie, dzisiaj lecimy sobie do Kniei, lecimy sobie zabić, nie żadnym syrenę, lecimy sobie zabić ośmiofuntówkę brygantów. Jest to bardzo ciekawy boss, którego sobie dzisiaj zobaczycie, jak do niego dotrzemy. Dostaniemy za to fiolkę bluźnierstwa dla badaczki zarazy, plus 10 celność, plus 20 do szans ogłuszenia, plus 20 do szans wywołania zarazy. W ostatnim odcinku właśnie o tym mówiłem, bo też mamy jeszcze wydarzenie. Z każdym tygodniem jest jakieś losowe wydarzenie i mamy plus 15 obrażeń w Kniei i plus 33 doświadczenia dla naszych bohaterów dostaniemy za ukończenie tej wyprawy. I tak, co jeszcze chciałem powiedzieć? Aha, tak, i generalnie jeszcze chciałem powiedzieć, że miałem delikatny przestój, bo nagrywałem sobie jakby... Nagrywałem sobie do przodu odcinki, miałem delikatny przestój w graniu, ale mam nadzieję, że jakoś bardzo nie zardzewiałem, aczkolwiek z gadaniem jak na razie słyszę, że delikatnie sobie zardzewiałem. Spoko, to woda jak coś, nieczysta woda. Okej. Czyli tak, mamy sobie taką naszą drużynkę i teraz tak, ona strasznie ma polegać na tym, że możemy atakować każdą tą, nie? Każdą pozycję. Awanturniczka jest na zerowym poziomie, no ale muszę ją wziąć, bo nie mam nikogo kompletnie ciekaw. Kurwa, mam jego w sumie, ale awanturniczka jest nam potrzebna. No awanturniczka jest nam potrzebna, a nie mogę żadnych trzecich poziomów brać. No nie wezmę antykwariuszki. Dobra, czyli tak. Co chcę dać awanturniczce? No ma 4 szybkość. No właśnie nie wiem, co chcę jej dać. Dobra, słuchajcie, zróbmy tak. Organizacyjnie jeszcze. Wrócimy się tutaj i ja chciałem zrobić jeszcze jedną rzecz, a mianowicie tobie chciałem zdjąć nocnego, czyli jeszcze to zróbmy. W dyliżansie mamy kuszniczkę, no dobra, okej, nie, nic ciekawego. I chciałem sobie dać ciebie i nocnego ci wyleczyć, bo to jest okropieństwo. Minus 2 szybkości, jeśli pochodnia powyżej 75, czyli kurwa zawsze. Do widzenia, bo będziemy chcieli sobie nią grać, więc sobie ją wyleczymy. Reszty nie mam nikogo do leczenia stresu, czy coś takiego, nie? Nie. O kurwa, łowczy ma trochę stresu. Ajajaj, trochę dużo. 44 stresu. No ale muszę go wziąć, nie mam nikogo innego. Kurczę. No nie, no. A, czekajcie. Nie, dobra, ja mam tego. Ja mam tego w drużynie. A ten łowczy ma stres. A co on teraz robi? On jest na leczeniu?
A, on jest na leczeniu, dobra, okej. Zajebany jestem, widzicie, że chwilę nie pograłem i już po prostu nie wiem, co się dzieje, nie? Dobra, czy tobie możemy coś ulepszyć? Nie, bo masz zerowy poziom. Ty oczywiście ulepszamy ci to, ulepszamy ci to. Wydajemy na nich kaskę. Kuszniczka, oczywiście dostaje kuszę, dostaje sobie zbroję. Teraz tak, gildia. Dla ciebie chcę jeszcze krwawą rozprawę mieć i przypływ adrenaliny, bo gramy tutaj bez healerki. Jakby wszyscy będą sobie, jak będziemy polegali na safe healu. Self healu. No safe heal, kurwa, całkiem nieźle. Ty robisz odbiór nagrody, egzekucję i do mnie. Niech to będzie dla ciebie ulepszone. Ty masz wszystko zajebiście ulepszone. I kuszniczka, snajperska precyzja, leczenie i na oślep chciałbym ci też ulepszyć. Dobra, tak cię zostawiamy. Zostało nam 7 koła, bardzo ostatnio słabo z goldem, ale no co zrobić? Kurwa, myślałem, że się nagrywanie nie odpaliło, już się zdenerwowałem. Okej, czyli lecimy tak, kowal zrobiony. Dobra, jeszcze zobaczmy u survivalistki, bo jak najmocniej chciałbym się zbufować przed tym bossem, już pomijając leczenie stresu. Chyba chciałbym ostrzenie włóczni u ciebie, żeby ci kryta nałożyć, co? O, albo to. Bo oni mnie raczej nie przemieszają. Dobra, to zostawmy, na razie nie chcemy ostrzenia włóczni. Ty będziesz miał dobre, nie? O, to będzie fajne, żeby bić tą celność kryt. Okej, on ma spoko. On ma motywacja, uwolnić ogara. O, to też fajne. Dobra, on ma też spoko i ty masz naprawa kuszy. I to będzie bardzo fajne. Naprawę kuszy chcemy sobie też zachować. Dobra, to chyba wszystko z takich organizacyjnych rzeczy. Nic na razie nie ulepszę. Chciałbym sobie ten dyliżans, generalnie chciałem doświadczonych rekrutów sobie ulepszyć, ale nie mam na to pieniędzy aktualnie. Dobra, wszystko mamy ogarnięte. Nie strolujmy. W ostatnim odcinku nie wziąłem łopat. Słuchajcie, umawiamy się tak, że od dzisiejszego odcinku nie robię, nie śpieszę się, nie robię żadnych błędów. Nie robimy od dzisiejszego odcinka żadnych błędów. Jazda. A w ogóle też będę nagrywał pod rząd, bo teraz jest, jak to widzicie, ten odcinek to jest czwartek, bo w środę wjechały Fall Guysy. Ja od piątku jadę do Krakowa, nie będzie mnie do poniedziałku, także muszę sobie ponagrywać pod rząd, także nie jestem śmierdzielem, jak będę cały czas w tej samej koszulce, zawsze to powtarzam. Dobra, rozdajmy wam błyskotki, bo pierdolę. Zacznijmy od kuszniczki. Zacznijmy sobie od kuszniczki. Kuszniczka ma mieć obrażenia. Czyli ma mieć to. Jeśli pochodnia powyżej, dokładnie. Kuszniczka ma mieć... O kurwa, ale ona ma HP dużo.
Jeszcze jakieś obrażenia bym jej wpierdolił. To może zostawimy dla kogoś innego. Dajmy ci to, bo ona ma i tak dużo HP, a będzie miała fajne, większe obrażenia. I tak zostaje kuszniczka. Ty dostaniesz sobie to, bo to jest bardzo fajny item na ciebie. I dostaniesz jeszcze coś na obrażenia by się przydało. Uniku może ci nie chcę zdejmować. Ha, ale no widzicie, trochę kończą nam się tutaj przedmioty, bo tutaj mam wyłącznie dla jakichś tam dupków. Obrażenie dajmy tobie i minus, z tym, że -1 szybkość, no chyba nie. Dobra, pomyślimy jeszcze co dla niego, może to po prostu damy. Unik i ten, co? Czy może tutaj jeszcze mam coś ciekawszego? Szansa na zwiat, minus szybkość, 2 szybkość. A może mu wpierdolmy, żeby miał tej szybkości w chuj, żebyśmy napierdalali jako pierwsi? Okej, tak zrobimy, tak powinno być fajnie. Ty masz dwa specjalne itemy dla ciebie. A, to w sumie... Szansa na zwiat, szybkość, unik. Dajmy mu obrażenia może, bo ta awanturniczka będzie... Dobra, dajmy to awanturniczce, żeby miała większe obrażenia, bo ona może bić na każdą pozycję. On tak, no on powiedzmy, że też, ale... Ona ma trochę, dajmy jej może trochę ochrony. Dajmy jej słoneczną szatę. Tak. I ty dostaniesz szatę zwinności. I chuj w ten unik, ty masz też napierdalać sobie po prostu chyba. Tak mi się wydaje, że tak zrobimy. Nie będzie, no tak zrobimy, okej. I będzie jakiś tam zwiat w kniej jeszcze dodatkowo, bo te itemy są takie se. Dobra, mamy itemy spoko zrobione, skomponowane. Teraz jeszcze tak, sorry, no przygotowanie zawsze musi być pod bossa. Tego nie chcę. Chcę krwawą rozprawę. Tego też nie chcę. Chcę przypływ adrenaliny, bo nie mamy się jak healować, ale to daje tylko... Dobra, to nie chcę tego. Chcę jednak to. Ty masz wszystko to, co ja bym chciał. Ty masz wszystko to, co ja bym chciał. Ty masz wszystko to, co ja bym chciał. I ty masz... Ty nie będziesz oznaczać. Bola się bardziej przyda, jak już. Ona nie będzie. A Flara może być. Nie, Flara nie. Dobra. Okej. Wszystko mamy załatwione, zajebiście. Robimy zapasy. Robimy zapasy. Ja sobie włączę ściągawkę, żeby nic nie spierdolić. Dobra. Na pewno tak. 4 bandaże. Dobra, lecimy od początku. 12 jedzenia. Czekajcie, to jest średnia? Tak, to jest średnia. Dobra, 12 jedzenia. Antivenom z 3. Bandaże mam. Zioła.
3, okej. Dwa klucze. Woda święcona. 3. I 14 pochodni. Wszystko mam? Czy na pewno wszystko mam? Łopaty. A, proszę bardzo. No. To jest knieja, więc bierzemy łopat w chuj. Dobra, teraz na pewno wszystko mam. Okej, już by był babol, nie mam tylko 25 na ten, na zwiat, ale są jakieś plusy chyba. Minimalne, bo minimalne, ale są, nie? Okej, 10 minut organizacji, ale chcę rozjebać tego bossa, nie mam hajsu, nie? Także, kurwa, dobra, pozbierajmy trochę pieniędzy. Każda wyprawa, ja nie mam pieniędzy, nie? Ja się ulepszam i nie mam hajsu. Dobra, no, chyba wszystko zrobiłem, nie? Tak jak powinienem. No nie wiem, no. Dobra, spróbujmy. No wszystko mam.
My lofty position wasn't always accompanied by the fear of office.
A, poszedłem na zatokę.
And there was a time when I could walk the streets or raise a glass in the tavern without concern for molestation. Faithful as the tide, one precocious village waif made it her hobby to shadow my every errand.
Okej, no to pokonamy dzisiaj innego bossa.
It was charming then, troublesome later.
<laughs> Ja pierdolę. Ej, przygotowywałem się 10 minut na wyprawę pod... Dobra, nieważne.
I always wondered what became of the unfortunate little waif.
No czemu ta gra nie może być zapisana na tym, co już wybrałem? Ale jestem zły. Nie wiem. Nie wiem, dostanę wpierdol chyba szczerze tutaj na tą syrenę. Okej, syrena będzie tutaj, więc mądrze musimy do niej pójść jakoś, tak. Dobrze, zajebiście, bardzo dobrze zaczynamy.
Mind that such missteps are the exception and not the rule.
Ja pierdolę, no nie wierzę po prostu w to, nie, to się nie stało. To się kurwa nie wydarzyło wręcz. O kurwa, dobra, chociaż jakieś itemy jest fajne. Nie no, szafir to ja chcę. No tą jedną łopatę, bo ona się tutaj kurwa aż tak nie przyda. Ja pierdolę, no nie wierzę w to, co się stało, nie? No po prostu w to nie dowierzam. Dobra, mam zwiat, spoko. Może tajne drzwi chociaż, no okej, przeszkoda. Dobrze, że wyjebałem łopatę.
Another mariner, another misfortune.
No dobra, idziemy na bossa tak czy inaczej, tak? Także... Szkoda, że nie dostanę tego itemu, co chciałem, bo tutaj jest chyba jakieś gówno dostaniemy. Ale no, bardzo chciałem ten item na badaczkę zarazy, powiem tak, ale no, nie można mieć wszystkiego, nie? Otwieramy to łopatą. Ja nie mam zbytnio miejsca teraz, więc wrócimy się tu jak coś. Dobra, dzień dobry. Czy mamy tu jakaś walka? Okej, mamy pierwszą walkę. No i zaskoczenie. Zajebiście. Zajebiście, że mogę coś robić z tych kurwa pozycji, nie? O, pierdolę, ale jestem zły. Na ciebie chyba, kurwa. Przyciągnijmy se. Oznaczenie dostał. Ja pierdolę, nie mogę nic robić z tych pozycji. No nie, w ogóle... Dobra, krwawienie weszło wszystkim chociaż. Fala stresu na... Okej, unik. Spoko. Trzeba grubego też rozjebać, bo może być niemiło. Dobra, ty zrób tak, bo ty musisz przejść na inną pozycję, bo ty możesz stąd gówno robić, a to zada obrażenia, możemy podobijać w sumie, a grubego sięgniesz? Nie. No dobra, to robimy to. Tak czy... Dobra, krytyk siadł jakiś, okej, spoko. On się wywali? Nie, jeden punkt HP mu zostaje, no kurwa. Dobra, ten się rusza i co on robi? Pąklowa bariera na tego. Ale on i tak się wypierdoli, prędzej czy później, nie? Bo on dostał tą... Dobra, gruby się rusza. Grubego trzeba rozwalić, bo on dużo obrażeń nam, a my nie mamy właśnie healera, nie? O kurwa, on robi też to? Ja pierdolę. Dobra. Wal w tego, 11, ładnie.
Continue the onslaught. Destroy them all.
Ty robisz ugryzienie, nic innego nie zrobiłem. Dobra, zabił tego, fajnie. No i teraz tylko ten nam został, nie? No ty możesz... Chyba nie wiem, oznacz. Ale jestem wkurwiony, nie? Jeszcze jak powinno nam się nie udać na tej syrenie, nie? To będzie już najlepszy wypad świata. 4 obrażenia na rundę, fajnie. Oktocestus, łowczego, unik, bardzo fajnie. On ma dużo tego uniku akurat. To ty weź może wylecz awanturniczkę, bo ona nie ma żadnego self-heala, nie? Ta, wylecz ją, nice. Dobra, wszystko jeszcze mi leci z biurka. Nie wiem, oznacz znowu. Ugryzienie. Kolejne krwawienie, dobra, on się wywala.
A slow death, unforeseen, unforgiving.
Nice. Kurwa, niesamowite to jest, nie? No po prostu jestem tak zły na siebie. Czy ja chcę tego golda? Nie chcę, bo nie mam za co go wziąć nawet. W sumie może weźmy za te pochodnie. Daleko mamy? Nie no, zaraz będziemy, bo to jest chyba krótka w ogóle. Kurwa mać. Dobra. Weźmy za te pochodnie. Już tyle nie jest nam potrzebnych. Tego nie otwieram, bo nie mam miejsca. Idę teraz tutaj. Idziemy. No tego też nie biorę, bo nie mam miejsca.
Ale jestem wściekły, no nie wyobrażacie sobie, nie? Okej, a, nie dałem... Ja pierdolę, co ja robię w ogóle? Co ja robię ze swoim życiem? Fajnie, że możesz coś kurwa robić z tej pozycji, nie? Na przykład nic. Dobra, on z tej pozycji chyba będzie mógł coś robić. Wal w tego. Okej, zabity ładnie. Ty zabij... Większa szansa na zabicie tego. Za 9 i krwawienie go zabije, spoko. No i dobra, ten się tylko ruszy, nie? Trzpień w unik, bardzo spoko. Ale jestem wściekły, no niesamowicie jestem wkurwiony, nawet sobie nie wyobrażacie.
Great is the weapon that cuts on its own.
No ty możesz robić gówno, więc zrób tak. Wbijaj krwawienie. 4 obrażenia na rundę, spoko. No i ty stąd możesz bić już normalnie, także dobranoc.
Decimated.
Jadeit Gold, spoko.
The match is struck.
Czego się na tym używało?
A blazing star is born.
Już sobie patrzę, to jest jakaś kurwa rzeźba. A, czekajcie, ja mam w sumie... Ja mam nie tą odpaloną, nie? Bo mam na knieje, szukam sobie na kniei, spoko, fajnie, fajnie się bawię. Kurwa mać. Zatoka. <laughs> Ale jestem zły, no. Skrzynia ze skorupą, płaskorzeźba, łopata. Aha, stres plus 100. A mamy 67%, że będzie pozytywny quirk z tego, ale nic nie używamy. Dobra, ona jest taka nowa w sumie, a... Kurwa, ty fajny możesz być. No dobra, może się uda, spróbuj. Okej, udało się coś fajnego zdobyć. Odkrywca narowiska. Spoko. Fajne, fajne. Dobrze, fajnie, że się udało. Chociaż przynajmniej coś w tym odcinku się udało, nie? Też się cieszę, że przynajmniej coś się udało. Okej, kolejna walka. Nie, znowu nie zrobiłem... No pierdolne zaraz, nie? Wyjebie się zaraz na mordę. Bij tego. O, krytyk za 23, dobrze, chociaż coś.
Annihilated.
Masz milion szybkości. Pierdalaj.
Destroyed.
Zajeb tego. Dobra, no mamy chore obrażenia generalnie, spoko, myślę, że ta syrena powinna zejść, ale ja nawet nie przygotowałem się, nie wiem do końca, jak ona działa, nie?
Obliterated.
Ta syrena. Zrobimy sobie na pewno obozowisko przed nią, stresu nie mam za dużo do leczenia, więc spoko.
Their formation is broken. Maintain the offensive.
Akty, wszystko, zajebiście, nie mam miejsca, nie? Nie wiem, serum w ogóle. Nie wiem, na chuj ja tyle tego pobrałem w ogóle z... O, okej. Dziękuję, gro. Dziękuję, gro. Coś się udało. Co? Zajebiście. Bardzo dziękuję. Dobra, mam jakieś obiekty po drodze. Wyjebuję chyba te antivenom. I biorę sobie ten onyx, co? Bo ja nie mam golda. Dobra, wyjebujemy te antivenom. Ale chujowo. To się otwiera łopatą. Nie otwieram tego na razie, nie mam miejsca. Przepraszam. Kolejna łopata, ja pierdolę. O, kolejny może być pozytywny quirk, ale mała szansa na to, że będzie pozytywny, co? Ale jeżeli już by miał być pozytywny, to dajmy go tobie. Pochodnia, czekajcie. Użyjmy sobie jeszcze, tak na wszelki. No i udało się pozytywny quirk wbić, fajnie. Wrodzona celność, o, to będzie fajne. Plus 5 celność, biegłość... A, dystansowej, to chuj do dupy. Ale no ogólnie jest nawet nie najgorzej. Domyślne ustawienie drużyny, dziękuję bardzo, że mi się przypomniało. Jestem wkurwiony. Dobra, bez stresu, spoko. Szybko, zaskoczenie, szybko was zabijemy sobie. Ty daj na... Ugryzienie może byłoby sensowne w sumie? Nie, napierdalaj. K8, spoko. Krwawienie jakieś, jeden punkt obrażeń. Ty możesz egzekucja w tego, zabiję? Spróbuj. Zabił, ładnie.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Ty zajeb se w zabitego do końca.
Press this advantage.
Nie robił nam obrażeń, spoko.
Give them no quarter.
I ty możesz w tego. No i ładnie, tylko jeden przeżył, idealnie. Nie no, idzie nam w kurwę zajebiście, nie? Tylko że poszedłem sobie nie na tego bossa. No, przemieszanie, spoko, nie boli nas to. Dobra, ty bij w... A ty się możesz w sumie healnąć. No, chociaż obozowisko będziemy zaraz robić. Okej, mam nadzieję, że nie była to głupia decyzja. Może i była, bo unik pierdolnął, ale... Kurwa, ty na oślep, okej. Krytyk za 19, ja pierdolę.
As the fiend falls, faint hope blossoms.
Nie no, idzie idealnie, idzie wręcz idealnie, ale mi chodziło strasznie o item, mi nawet nie chodziło już o zabicie tego bossa, nie?
Be wary.
Tylko o item, o item.
Triumphant pride precipitates a dizzying fall.
Kurwo. Psy. Dobra, tu mamy tajne przejście, spoko. Ty, a mam klucze? Mam, dobra. Już, nie? Już. O, walka się pojawiła. Spoko, dzień dobry. Domyślne ustawienie.
The way is lit, the path is clear.
Tu nic nie będzie, dobra, to tu robimy obóz sobie.
We require only the strength To follow it.
Robimy se tu obóz, by zwolnić trochę miejsca na wszystko.
A moment of respite.
Stres bym chciał im. Dobra, ale w sumie...
A chance to steel oneself against the coming horror.
Dobra, ty robisz sobie... Kurwa, nie pamiętam co ta syrena przywołuje jednego do siebie, nie? To jest najgorsze ogólnie. Naprawa kuszy. Ty robisz... Szósty kompanii, nie potrzebuję tego. Warta ogara. Zapobiega nocnym zasadzkom. Przydałoby się nam to. Dobra, zrób to. Ty masz planowanie, obrażenia kontra wielkość 2, celność kontra wielkość 2. Dla drużyny nie, tylko na siebie, spoko. Tylko na siebie celność kryt. To ty daj sobie bitewny trans. A możesz sobie obniżyć stres. Ale to bez sensu. A ty możesz jeszcze to sobie dać. Dobra, zajebiście. Dobra, mamy fajnie ulepszony teamek. Zrobiliśmy wszystko. Zapobiegamy sobie nocnym zasadzkom, więc git i lecimy na syrenę.
In Radiance may we find victory.
Szczerze nie wiem, jak pójdzie z tą syreną. Idę na nią pierwszy raz i to jeszcze teamem, którym nie powinienem na nią iść, więc... Znaczy nie wiem, czy nie powinienem, bo ja sobie zawsze coś tam zerknę o tych bossach, nie? Na czym to polega, z czym to się je. <laughs> No nie wiem. Nie wiem.
The light, the promise of safety.
Rozbroisz to nie. Dobra, ty to rozbrój, masz 100%. Powinien się wjebać w tą pułapkę jeszcze, nie? Tak fajnie by było. Dobra. Użyjcie sobie jeszcze... Tak. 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 I ty se użyj jeszcze lecznicze zioła, żeby się zboostować maksymalnie jak tylko się da. Dobra, wpierdolmy się tu. Nie wiem, co nas tam czeka, naprawdę nie wiem. Okej, siemano, 119 HP.
The aquatic devils have remade the poor girl in their image. She is their queen and their slave.
Odporność na krwawienie... Może oznaczmy sobie ją? Nie wiem, co tu robić na nią. Spróbujmy ją oznaczyć. Okej. Dobra, pieśń pożądania. Okej, i ona nam przyzywa teraz do siebie łowczego, tak? Dobra. Jest łowczy, ale nie wiem ile czasu on tam teraz będzie, nie? Generalnie ty napierdalaj, obrażenia za 21, spoko. Ty napierdalaj. Krytyk za 39, git.
Masterfully executed.
Dobra, pójdzie chyba lepiej niż sądziłem nawet. Pożarcie, co to robi? Stres, nie? Nie, odporność na krwawienie, zajebiście. Napierdalaj za 11, git. Dobra. Dalej napierdalaj za 24, dobra, ej, okej, pójdzie w ogóle run idealny, nie? Tylko że poszedłem nie na tego bossa, co chciałem. Aha, on dostał stres i atak ogara, kurwa, krytyk za 14 akurat, serio?
Death waits for the slightest lapse in concentration.
Dobra, będzie do leczenia na stresu, awanturniczka. Wysokie fale, co to robi? A, przyzwała sobie tego, ziomeczka. No dobra, nie boli nas, zabijamy ją chyba, nie?
No za 10, okej. Pożarcie. Unik. Odporność, krwawienie, dobra. A kiedy on do nas przyjdzie? O kurwa, ale ona ma mało HP strasznie. Dobra, spróbujmy ją zajebać. Dobra, pięknie.
Seafaring trade, the lifeblood of any port, and resume again now that the roads are safe.
Dobra, i łowczy wrócił, zajebiście. Genialnie. Dobra, i ten się wyjebał od razu, spoko, ej. To było tak kurwa proste, że aż nie dowierzam w to, nie? Tak. Okej, zrobiliśmy to. Jakby poszło w chuj łatwo, tylko że poszło do mnie do tego bossa. Kontynuuj przygodę oczywiście, idziemy sobie po tajne drzwi. Okej, nie ten boss, ale spoko. W sumie ja strasznie też zwlekałem z pójściem na tą syrenę, nie? Także strasznie zwlekałem z pójściem na tą syrenę, więc wydaje mi się, że okej. Niech będzie, może teraz będziemy mogli pójść na 8 funtówkę, pójdę sobie nawet tym samym teamem. Spoko, nie ma źle. Dobra, pierdolmy się tu. Otwórz kluczykiem oczywiście, proszę bardzo. Wspaniałe skarby, dobrze. 3 trapezochodrony. 3,5, 3,5, o kurwa, ale dużo golda dostaniemy. Dobra, nie potrzebujemy już pochodni, nie potrzebujemy ciasteczek i nie potrzebujemy już łopat. Okej. Dobra, kończymy sobie tego rana. Nie będę już tutaj łaził, bo nie mam po co w sumie. Okej, nie ma źle. Trochę golda zarobiliśmy. Ale mało. <laughs> No mało, no. No i dostałeś, a, hełm zniszczenia na łowcę nagród. No takie se, no. 20 koła golda, no spoko, zwróciło nam się, jakby taka... No jakieś poziomy powchodziłem. A jeszcze miałem przecież ten, pedeki i wszystko do tego, ale zjebałem, no spierdoliłem, dobra. O, ale fajnie. O, precyzja weszła, nienawiść do ludzi, spoko, przyłożenie. O, fajne. Awanturniczka może być fajna. Łowczy nam na trzeci wszedł w ogóle.
The degeneracy of the hamlet is nothing, I fear, when compared to the condition of surrounding acres.
Ja pierdolę, no nie wierzę, po prostu nie wierzę, nie? Dobra, dajmy sobie tutaj <clears throat> to nam się bardzo przyda. I zobaczmy, czy teraz co tutaj mamy. A, i teraz mamy 8 funtówka dla krzyżowca. A, pierdolę, jakie gówno. O Boże. To też gówno. O, to fajne. To też dla krzyżowca, wypierdalaj. Totem ochrony, to mam to. Zbrojmistrz. Takie se.
Nie. No, pierdolę, piątych levelów nie mam. Ale gówniane item mam. Dobra, słuchajcie, nie wiem, co będziemy robić w następnym odcinku, bo nie wiem, pójdziemy chyba na tą 8 funtówkę po prostu, tym samym teamem. I zobaczymy, jak pójdzie. Dzięki za obejrzenie, zabiliśmy przypadkowego bossa, poszło bardzo sprawnie. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć!